Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrałem kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na kolejne jeden na jeden. Dawno nie było żadnego jeden na jeden, trochę ostatnio dużo gram, moi drodzy, nie dotykam trawy, ale no zobaczymy, czy uda mi się pokonać dzisiejszego wariacika, ponieważ no powiem wam, że jest on dosyć potężny i dołączył już on, moi drodzy, do lobby. Zobaczcie, ma on sto tysięcy pucharków, moi drodzy. Będziemy grali jeden na jeden z graczem, który ma sto tysięcy pucharków, trzydzieści dziewięć tysięcy winów na trójkach, tysiąc w solo, tysiąc sześćset duo, najwyższa ranga oczywiście master, dziesięć tysięcy punktów na nim sobie wbił. Aktualnie ma mityka, więc widzowie, już jestem lepszy w jednej rzeczy, bo aktualnie mam legendę jeden, ale co prawda mocno spuszowałem w pierwszy dzień, bo byłem top sześćdziesiąt global. No i jeżeli chodzi o postacie, tysiąc pięćset Kieł, Melody tysiąc pięćset, Belle tysiąc pięćset, Angelo tysiąc pięćset, Sandy tysiąc pięćset, Nani tysiąc pięćset, no jeszcze mnóstwo innych postaci na trzydziestej piątej randze. Więc myślę, że może być bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Jest to chyba najmocniejsza osoba, z którą gram jeden na jeden pod względem pucharków, bo myślę, że pod względem skilla, no to tam jak kiedyś grałem z Tribe Tom albo, moi drodzy, z G A V G X-em, no to też ciężko to przełożyć, ale wydaje mi się, że tamci gracze byli lepsi, ale no jeżeli chodzi o pucharki, no to na sto procent jeszcze nie grałem z osobą, która ma więcej, co ciekawe ma Berego na zero pucharkach, więc y, śmieszna sprawa. No i lecimy, moi drodzy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że uda mi się wygrać chociażby jedną rundę. Y, zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wy oczywiście strzelcie łapeczkę w górę. Moi drodzy, pięć tysięcy łapek w górę i gram z, nie wiem, top jeden global. Jak chcecie, żebym zagrał z Juan Carlos, stawcie łapeczkę w górę. Zasubskrybujcie również kanał, lecimy po czterysta tysięcy subskrypcji. Pamiętajcie, kodzik Panda w sklepie, jak cokolwiek kupujecie. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, a my już przechodzimy do pierwszej rundy. Startujemy, moi drodzy, pierwsza runda na Colty. Tutaj chciał e, Jabłko zagrać, więc e, zobaczymy, zobaczymy jak mi pójdzie. No oczywiście jestem słabym Coltem, myślę, że każdy o tym wie. Nie no, to się zaraz dowiecie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, trafiłem go raz, widzowie, niesamowite, co tu się dzieje, proszę państwa. Dobra, on mnie zaraz nokautuje, bo dostanę jakiegoś lasera. Nie no, jak ja na Colty wygram, to ja nie wiem, co się stało, widzowie, z tą grą, naprawdę. Jak ja wygram na Colty, to, to jest aż dosłownie niemożliwe, żebym ja wygrał na Colty. Ale zobaczymy, ty, pokonałem go, dobra. To mi się podoba, na razie jeden zero dla mnie, fajnie, moi drodzy, lecimy sobie dalej. Ja myślę, że teraz sobie wezmę standardowo Pipera. Pipera, widzowie, jedna z moich ulubionych postaci do jeden na jeden, więc zobaczymy, jak pójdzie na Piper. Dobra, moi drodzy, Jabłko napisał, że on miał zły Star Power i żebym wziął teraz Star Power, że się szybciej ruszamy. Więc, moi drodzy, weźmiemy sobie ten Star Power, zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie na ten Star Power i zaraz sobie zagramy na Piperkę. No ja tak jak mówię, jestem bardzo słabym Coltem, więc myślę, że bez problemu mnie naklepie, chociaż no przed chwilą udało mi się wygrać. No ale miałem dłuższy zasięg właśnie w tamtym, moi drodzy, Star Powerze, więc no zobaczymy. Ja myślę, że tutaj za dużo nie zdziałam generalnie, no bo tak jak mówię, no ja nie jestem dobrym Coltem, moi drodzy. Ale coś tam poobijałem, coś tam go poobijałem, on też mnie z parę razy trafił, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, teraz mnie jeszcze ładnie trafił, mam dwa tysiące życia, on ma prawie fulla, więc muszę uważać. Ja nie lubię grać tym Star Powerem, wolę ten dłuższy zasięg niż właśnie to szybsze się ruszanie na kolcie, bo nie wiem, to jest dla mnie jakieś dziwne. Nie umiem tym totalnie grać. Dobra, yy, okej, nie udało mi się, coś tam go potrafiałem, moi drodzy, dobra, zróbmy sobie coś takiego, dobra, pyk, no i go dobiłem. Bardzo ładnie, moi drodzy, udało mi się. Lecimy sobie dalej na kolejną postać, zobaczymy, co z tego wyjdzie na Piperkę. Dobra, moi drodzy, starcie na Piper, no tu jestem ciekaw, jestem ciekaw, jak mi pójdzie, bardzo lubię Piperkę, często na nią gram jakieś one v one, więc zobaczymy, jak mi pójdzie przeciwko e, ziomalowi, który ma, moi drodzy, sto tysięcy pucharków na swoim koncie. E, miejmy nadzieję, że w miarę równo tutaj zawalczymy, a nie będzie jakiejś dominacji genetycznej z jego strony, chociaż póki co no dwa razy wygrałem, dwa razy i to na Colty, co ciekawe, ale nie wiem, wydaje mi się, że na Colty to jest strasznie randomowe, na przykład na Piper nie ma tak jak Coltem, że nagle jakieś parę strzałów walniesz i człowieku kogoś porobisz, tylko tutaj jakoś bardziej to jest skillowe, nie wiem, może się mylę, dajcie znać w komentarzach, jak wy o tym sądzicie, ale na razie no nie idzie źle, coś tam ja go trafiam, coś tam on mnie trafia, moi drodzy, więc nie jest najgorzej. Próbujemy go za chwilę tutaj dobić, bo widzę, że już maloła, moi drodzy. No niestety nie trafiłem, szkoda. Kurczę, teraz też nie siadł, on się podleczy. Trafił mnie jeszcze, moi drodzy, niestety. Okej, podlatuje sobie on, ja jeszcze uciekam, moi drodzy, bardzo ładnie. Trafiłem go przy okazji jeszcze, moi drodzy, użyłem sobie ulcika, więc ani on, ani ja nie mamy ulta. No i w sumie, kto pierwszy naduje Hypercharge'a, może wygrać. Kto pierwszy naduje Hypercharge'a, bo teraz Piperka ma Hypercharge'a, nawet nie pamiętałem o tym, moi drodzy, przed wybraniem tej postaci, ale no tak może być, że kto pierwszy naduje Hypercharge'a, bo wystarczy raz trafić, Hypercharge'em podjechać, no i tamten zostanie odrzucony, my będziemy mieli boosta, ale no niestety tak nie będzie, bo zostałem szybko naklepany, więc gratulacje tutaj dla niego, zobaczymy, jaką on postać wybierze jako kolejną, no niestety mi się nie udało, kurczę, szkoda, w większości, moi drodzy, tych meczy wygrywam na Piper, niestety mi nie wyszło, lećmy dalej. Rozpoczynamy kolejną rundę, tym razem gramy na B, zobaczmy, kto tutaj zwycięży, bardzo fajnego skina ma do B i ma oczywiście na niej Gold trzy. Ciekawe, ile on ma tytułów, tak z ciekawości się go zapytam na koniec odcinka, więc oglądajcie do końca, żeby się dowiedzieć, ile ma tytułów. Ja myślę, że możemy mieć dosyć sporo. <laughs> Dobra, zostałem szybko trafiony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz myślę, że możemy go troszeczkę podjechać. Dobra, niestety dostałem kolejnego gonga. On też dostał teraz, więc spoko. Mam tarczę. Okej, nie jest źle, moi drodzy. Okej, dobra, nie udało mi się tutaj trafić. On czeka cały czas z tym naładowanym strzałem. No ciekawa tutaj taktyka. Ja akurat na bijak gram, to zawsze walę cały czas, jak tylko <laughs> widzę, że mi się naładował ten strzał, to od razu nim strzelam. Zobaczymy, zobaczymy, kto tutaj zwycięży, moi drodzy. Mi też jest ciężko komentować takie gierki. Ja nie lubię komentować jeden w jeden. Najlepiej to siedzieć cicho, skupić się na gierce i spróbować to ugrać, a no nie mogę tak zrobić, bo nie będziecie oglądali odcinka, gdzie po prostu nikt nic nie gada.
Tym bardziej, że no niestety nie rozmawiam na Discordzie, bo mówił, że jest chory, więc moi drodzy, możecie zostawić łapeczkę w górę dla niego, że tutaj mimo tego, że jest chory, to zgodził się zagrać jeden v jeden na odcinku. Dobra, kurczę, coś go nie mogę trafić teraz, nie wiem, ja jestem jakimś tragiczną B. Jestem jakąś, widzowie, B z downem, tak mi się wydaje. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ajajajajaj, tutaj mnie trafił, już myślałem, że zdążę się ukryć, ale niestety nie wyszło. Więc kolejną rundę, moi drodzy, zwyciężył. Lećmy sobie teraz na Broki. Myślę, że Brock może być tutaj ciekawą postacią. Więc póki co, moi drodzy, on wygrał na B i na Piper. Na Colta mi się udało wygrać dwa razy, chociaż no raz miałem oczywiście inny star power, mieliśmy i było mi łatwiej. Zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie wyglądało na Broki. Jeżeli teraz wygram, to w sumie będzie remis, można powiedzieć. Więc zobaczymy, czy taki remisik, moi drodzy, będzie, czy jednak nie będzie tego remisu. Okej, dobra, muszę tutaj uważać, bo on się podleczy, moi drodzy. Dobra, ajajaj, tutaj niestety mnie porobił. Dobrze, dobrze, dobrze to rozegrał, od razu mnie przycisnął do ściany. Udało mu się, moi drodzy, wygrać kolejną rundę. Dobra, myślę, że lecimy z ostatnią rundą, żebym tutaj nie dostał jakiegoś potężnego pogromu i zobaczymy, co on tutaj wybierze na lasta. Dobra, moi drodzy, chciał tutaj rewanż na Colta jako ostatni, więc nie ma problemu. No myślę, że on się teraz tak spoci, że ja człowieku padnę w dziesięć sekund, ale <laughs> zobaczymy, może znowu jakimś cudem mi się uda. Jak znowu jakimś cudem wygram, widzowie, no to to będzie dosyć śmieszne. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, dobra, spróbujmy, spróbujmy tutaj, moi drodzy, coś zdziałać. Dobra, trafiłem go tam już raz, więc spoko. Spróbujmy sobie go znowu tam trafić. No i niestety się nie udało. On mnie zaraz tutaj zacznie podjeżdżać, będzie lipa, moi drodzy. On jest tutaj na pewno jakimś spoconym kolcikiem. Dobra, trzy tysiące czterysta życia już ma, musi się tutaj podleczyć, udało mu się, trafił mnie tam dwa razy jakimiś kuleczkami kolta śmiesznymi. No nie, <laughs> no co to było? Ja ani razu nie trafiłem tym atakiem, dobra, teraz... Oj, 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 ale siadłem, proszę państwa, lecimy w niego! Nie! Nie, co ja zrobiłem? Ale odklejka! Ja nie mogę, taka piękna akcja poleciała wszystkimi kulkami, chyba trafiłem i, z... i dostałem to samo dosłownie, dobra. No niestety, widzowie, nie udało się. E, przynajmniej raz mi się udało wcześniej na Colta, teraz nie wyszło, ale było dosyć blisko. E, naprawdę potężny zawodnik, sto tysięcy pucharków na swoim koncie, moi drodzy, mnóstwo trzydziestych rank, trzydziestych piątych rank nawet, to ja gadam, trzydzieste rangi to on ma pewnie na wszystkim. E, no praktycznie tam pięć postaci brakuje razem z Berrym. E, więc moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. A, jeszcze spytajmy się, ile ma tytułów. Więc moi drodzy, spytałem się go i ma siedemnaście tytułów. siedemnaście tytułów ma na swoim koncie, więc no tutaj też mnie rozwalił, bo ja mam tytułów chyba siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, dziewięć <laughs> mam jednak, nieważne. Więc mam dziewięć tytułów, moi drodzy, on ma siedemnaście, więc no zostałem znokautowany na wszystkim, co się da. Bardzo, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka do końca. Jeżeli chcecie więcej jeden v jeden, wstawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, lecimy po czterysta tysięcy subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!